Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Co będzie w kolejnych magazynach LEGO, a w tym odcinku przyjrzymy się, co otrzymamy w jedenastym numerze magazynu LEGO Ninjago na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy po minifigurce Cole'a z piętnastego sezonu. Koniecznie oglądajcie do końca. Tradycyjnie zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, a dla nowych oglądających także subskrypcji na moim kanale dla motywacji wyświetlam ostatnich pięciu nowych widzów i bez przedłużania zaczynajmy. Co do aktualnych numerów magazynów LEGO Ninjago, które są na chwilę obecną dostępne, to w Polsce wciąż jest dostępny magazyn z minifigurką wyspiarskiego Poleryka i następny numer będzie dostępny w sprzedaży od siódmego września, czyli już w najbliższy we wtorek, w której otrzymamy minifigurkę Lloyda ze czternastego sezonu. Natomiast w Niemczech wciąż jest dostępny magazyn właśnie z minifigurką Lloyda z czternastego sezonu i od siódmego września w sprzedaży będzie kolejny numer, tym razem z minifigurką Cole'a z piętnastego sezonu, ale zapewne większość z Was przyszła się dowiedzieć, co otrzymamy w jedenastym numerze magazynu LEGO Ninjago na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy po minifigurce Cole'a z piętnastego sezonu. Otóż otrzymamy minifigurkę Jaya również z piętnastego sezonu i to dodatek jest dosyć ciekawy dla osób, którzy nie posiadają zestawu z piętnastego sezonu właśnie z tą minifigurką, ale niektóre osoby mogą poczuć się rozczarowani, że no przecież zestaw z tą minifigurką mam, więc niepotrzebnie będę musiał kupować magazyn. Ale jeżeli spojrzymy na wyposażenie, no to też tyłka nie urywa, prócz katany standardowej otrzymamy również harpuna z piorunem. No moim zdaniem dodatek mógł być troszeczkę lepszy, ale nie oceniam wcale aż tak najgorzej. Jeżeli ocenę miałbym wystawić w skali od jeden do dziesięciu, to bym przyznał zdecydowanie ocenę dziewięć na dziesięć. Jeżeli chodzi o premierę tego magazynu, to w Niemczech premiera wypada na piątego października, a w Polsce premiera wypada na drugiego listopada. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcineczek Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, co myślicie o tym dodatku i czy planujecie zakupić właśnie ten magazyn. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i do zobaczenia.